Sobota, godzina piętnasta, więc premiera i kolejny odcinek Punkta Live, a w nim jak zawsze trzy bardzo fajne tematy, które dla was znalazłem ja sam, bo jestem samowystarczalny i nikogo tutaj dookoła nie ma. Pierwszy temat to czego nie robić, gdy coś podejrzanego dzieje się na ulicy. Drugi to w czym Polska może być potentatem i to w skali światowej, a na koniec najkrótsze rysowanie logotypu w historii tego programu. Zostaw lajka, suba, dzwonek, a ja przechodzę do pierwszego tematu. Dobra, pamiętacie taki odcinek, to była jakaś, nie, nie odcinek, taką reklamę z małą dziewczynką, podchodzi policjant, zaczyna brać dokumenty od mamy, która siedzi z przodu, a z tyłu taka mała dziewczynka siedzi, tak się patrzy na niego i tak i taką karteczkę z tym napisem help rysuje i że śmieszne, haha. No dobra, to wyobraźcie sobie taką sytuację. Jedziecie sobie drogą ekspresową, powiedzmy S pięć i wyprzedza was B M K, kombi, w sensie już wiecie z poprzedniego odcinka, że to nie kombi, tylko Touring, na blachach z jakiegoś innego kraju, obładowana rzeczami, a z tyłu kartka pomocy. Co robicie? No, żart, nie żart? No więc po sieci krąży nagranie. I to jest dokładnie taka droga, ta droga, czyli S pięć, Wrocław-Poznań. Autor nagrania około dziewiątej czterdzieści pięć podróżuje sobie tą drogą i nagle B M K go wyprzedza. I teraz tak, szyby yy, zasłonięte boczne, tylna szyba zasłonięta za jakimś wielkim misiem i z tyłu rzeczywiście kartka z napisem pomocy. Autor nagrania zaczyna śledzić to B M W, próbuje podjechać, żeby, wiadomo, wyjaśnić, tak mu przyszło do głowy, że to może być dobry pomysł, więc próbuje je dogonić, a B M K struś pędzi, w sensie,
Uciekła.
dziękuję, ucieka. Właśnie nie wiadomo, czy ucieka, bo gdyby uciekała, to by było wiadomo, że to coś złego. Nie, nie ucieka, po prostu odjeżdża. Autor nagrania goni ją aż do momentu, gdy osiąga prędkość ponad dwieście kilometrów na godzinę i później ze względów bezpieczeństwa odpuszcza, a jego żona dzwoni na sto dwanaście. Pytanie, czy tak powinniśmy się zachować? Załóżmy, że to jest realna sytuacja, tak na chwilkę, że rzeczywiście jest ktoś porwany tam, udało mu się przemycić taką kartkę, umieścić na tylną, tylnej szybie auta i czy tak powinniśmy się zachować? No, chyba nie do końca. Raz, to są względy bezpieczeństwa i to oczywiście no, nie jesteśmy strażnikami Teksasu, żeby pościgi jakieś tutaj wykonywać na drogach publicznych, bo za przekroczenia prędkości teraz są ogromne mandaty. No i wiadomo, to, to nie jest rozwiązanie. Dwa, i to jest chyba ważniejszy powód z punktu widzenia bezpieczeństwa. Jeżeli ta sytuacja to by był realny problem i prawdziwe zagrożenie i tam rzeczywiście byłaby jakaś porwana osoba, to jeżeli z jakiegoś powodu inny samochód zaczyna tego porywacza gonić, to on się zorientuje, że coś jest nie tak. Zatrzyma się, obejdzie auto dookoła, kartkę usunie, pozamiatane. Pytanie do was, bo kto wie lepiej niż internauci, jak się zachować w takiej sytuacji, więc widzicie takie auto, szwedzkie blachy, B M W, srebrne, Touring, ucieka, napis pomocy. Co robicie? Czekam na wasze odpowiedzi w komentarzu. Słowo ulubione w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku moje to jest... O Jezu, beknąć mi się zachciało.
La la.
To chyba przez to słowo. Elektryfikacja. Moje ulubione słowo w dwa tysiące dwudziestym trzecim to elektryfikacja. Ale okazuje się, moi drodzy, że coś dobrego może się z tego narodzić. Otóż jesteśmy na drugim miejscu na świecie w tej chwili, jeśli chodzi o produkcję baterii litowo-jonowych. Ten rynek w dwa tysiące siedemnastym roku był warty jakieś miliard złotych. Pięć lat później trzydzieści osiem miliardów. To znaczy, że w pięć lat urósł trzydziestoośmiokrotnie. Max, nie musisz tutaj wstawiać mema z na Quit Moc. Słuchajcie, dobra, jest coś takiego jak Polskie Stowarzyszenie Paliw Altern- Alternatywnych i ono trochę mówi o tym, co by się musiało wydarzyć, żeby Polska rzeczywiście była beneficjentem rosnącego rynku samochodów elektrycznych. No i to jest dość ważne, bo jeżeli możemy na tym jakoś skorzystać, to skorzystajmy. Oni wymieniają trzy rzeczy. Po pierwsze, surowce. Lit jest dobrze dostępny w Europie, natomiast ogromnych inwestycji jeszcze potrzeba, by można było go wydobywać, bo to nie jest wcale taka prosta sprawa. Po drugie, siła robocza. W Europie prawdopodobnie będzie trzeba przeszkolić ponad osiemset tysięcy osób, bo do wydobycia i budowy baterii litowo-jonowych potrzebna jest rzeczywiście wyspecjalizowana kadra. I po trzecie, bardzo ważna rzecz, wiadomo jaką mamy sytuację geopolityczną w tej chwili, ja się nie będę na ten temat jakoś rozwodził, ale dywersyfikacja źródeł pozyskiwania surowców, bo wiadomo jak to wygląda i nie chcielibyśmy, by ten łańcuch został w pewnym momencie przerwany. Skoro za dwanaście lat mamy mieć tylko elektryczne auto, za ile?
Trzydziesty piąty.
No i jak to matematyka tam?
No, dwadzieścia dwa lata.
That's really impressive. Wow.
Tak, za dwanaście lat, Andrzej, bardzo dobrze, mamy jeździć już tylko samochodami elektrycznymi. Jeżeli już mówimy o Elektryfikacji?
Kłaczek.
To skorzystajmy jakoś na tym. Prawdopodobnie nie utrzymamy się na drugim miejscu, ale żeby utrzymać się w top pięć, rzeczywiście te kilka rzeczy powinniśmy zrobić. W tej chwili i tak mamy kilka bardzo ważnych inwestycji. L G pod Wrocławiem, mamy w Piasecznie kolejną, e, fabrykę, która się buduje. Także w kontekście elektryfikacji to jedyna pozytywna i fajna informacja, jaką udało mi się znaleźć, bo jak chcecie słuchać o tym, że samochody elektryczne są super, to sorry, sorry, ale nie ode mnie. A jeżeli twoje O C jest troszeczkę za drogie, na przykład tako stuwa albo sto pięćdziesiąt złotych, to ja ci powiem, co zrobić, żeby tyle właśnie zaoszczędzić potencjalnie. Otóż w opisie tego odcinka jest link. Jak klikniesz w link, to możesz znaleźć tam kod i ten kod wyślij do znajomych. Oni wtedy, kupując O C, dostaną sto złotych zniżki. Ty natomiast od każdego zakupionego przez nich O C dostaniesz pięćdziesiąt złotych bonusu. Uwaga, możesz oczywiście, tak jak już mówiłem, skorzystać sam bądź sama ze swojego kodu i mieć sto pięćdziesiąt zniżki na O C od Punkty. Zapraszam. D S Automobile
D S Automobile.
to nazwa francuskiej marki, która funkcjonuje od dwa tysiące dziewiątego roku. Wtedy została założona przez Citroena, a od dwa tysiące czternastego jest marką samodzielną. To też jest hołd taki dla Citroena D S-a z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. No, D S sprzedaje swoje samochody na całym świecie, jest to marka premium. Jej logotyp nie zmieniał się aż tak często, więc nie będzie w tym odcinku dużo rysowania, ale nie byłbym sobą, gdybym wam nie pokazał, jak ten logotyp delikatnie zmienił się na przestrzeni ostatnich jedenaście plus czternastu lat prawdopodobnie. Idę teraz po tablicę i zaraz wracam. Dobra, nie będzie dużo zmian, będzie króciutki segment. D S, D S Automobile. Mimo że logotyp powstał w dwa tysiące dziewiątym roku i funkcjonował do dwa tysiące dziewiętnastego w tej formie, a w dwa tysiące czternastym była to już samodzielna marka, to nie wiem co i zaplątałem się w tej myśli, ale dlatego wam pokażę, jak wygląda. Uwaga, logotyp jest dość prosty. Dobra, i ten logotyp funkcjonował do dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, tutaj w ogóle występują e, dwa, trzy kolory: srebrny, szary i czarny. On występuje w wersji błyszczącej i matowej. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku zmieniła się jedna rzecz, a mianowicie poprawiono dwie rzeczy. Poprawiono krawędzie e, w tej części logotypu, natomiast jeżeli chodzi o sam napis, to zmieniono font. On stał się bardziej wyraźny, z mniejszymi odstępami i taki bardziej odważny. Generalnie logotyp jest zapro-, zaprojektowany tak, żeby dobrze się prezentował na każdym samochodzie, niezależ-, niezależnie od jego koloru.
I to tyle. I to koniec logotypu Automobile. Drodzy widzowie, w takich warunkach tutaj pracuję. Dzisiaj nie pozwolili mi nakierować kamery na nich, ale w następnym nagraniu już po prostu nie będę ich pytał, tylko ja to sam zrobię. To był logotyp D S Automobile. A w przyszłym, w przyszłym tygodniu kolejny odcinek, gdzie mam dla was znowu dwa super fajne i ciekawe tematy, które będę dla was omawiał. Co, z czego ta beka?
Wyślemy ci.
Yy, nie, wstawcie to teraz na koniec odcinka, wy zostawcie lajka, suba yy, i dzwonek, żeby dostać powiadomienie, a ja wam dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.